Cześć, witajcie, z tej strony Błażej, ze mną jest...
X kwartura! Gramy w S C P!
Ja to miałem powiedzieć.
Zabezpiecz, przechowaj i chroń. Containment breach.
No, tak. E, tak. Jak, jak próbowaliśmy to nagrać, zepsuliśmy przez przypadek grę. Oby tak nie było znowu. Nie ma, ale...
No szybko, szybko. Zamknij.
Ty w to weszłeś.
Tak, tak. Tego nie można otworzyć. O, M T F! M T F!
I ten gościu co tego.
Tak.
Ten.
O, patrz.
Wiem o tym.
Dziewięć, dziewięć. Ale nie ma, czekaj. Może spróbuję swoim dokumentem.
To trzeba... O, ulepszarka. To tylko karta jest nam potrzebna. <laughs> Ja zapiszę sobie grę.
Dziewięćset czternaście. Pójdźmy tam, gdzie było M T F. Ono poszło przez windę, więc umrze.
No.
O kurde!
Nie no. Nie. To nie ja.
Dobra, jestem.
A jakby co, to umarłeś.
Nie umarłem, tylko się przeniosłem, bo jeszcze do tego e, wróciłem na chwilę i widzę, że byłem gdzie indziej. Zastanowiłem się przejść.
Okej.
Mam kartę piątego, tego, trzeciego poziomu.
A ja mam y, kartę pierwszego poziomu, maskę i takie z- urządzenie o nazwie Senav trzysta Navigator.
A, wciąż szukam windy. A teraz co chwila zapisuję.
Ulepsza. Będę w ulepszarce do końca życia, będę bawić się tą kartą, co mogę z nią zrobić. Ale ja nie chcę dwulevelowej karty, ja chcę coś innego.
Dym.
A masz maskę?
Nie, właśnie, że mam. Tu też jest dym. A tu się wróciłem.
Ja nie nie no.
No nie, znowu? Znowu ty? Chodź, że tu. No. Zepsułeś coś.
Ja popsułem.
No ten ptaszek się zepsuł znowu i miałem otwarte tego, to za mną szedł.
Całą mrugacza popsułem. Ja nie wiem, gdzie idę. Nawigator.
Czekam te drzwi. Znowu ty?
A nic nie widzę, chyba, chyba ten Pyszek się po pojawił.
Się znowu tu wróciłem. Który to już raz?
Two thousand years later.
Niech to! Kolejne drzwi.
Coś się pojawiło.
Ale w tym...
O.
Ale tym razem zadziałały. O! O! Aleluja! Wiesz, gdzie jest ta ulepszarka?
Gdzie?
Wiesz gdzie czy nie?
A wiedziałbym, ale jestem teraz w piwnicy, jakiś sektor trzy. Popsułem.
O, widziałem tutaj coś, co upuściłeś. O!
No i jeszcze zapisałem grę w miejscu.
Jest! Jestem tutaj.
Ej, nie, klikłem!
Co?
Klikłem.
Co zrobiłeś?
No klikłem. No ten kliknąłem quick.
Znaczy?
A co, ciebie też wy... Nie.
A, quick! Wyszedłeś z gry.
Tak, przypadkowo.
Nie gadaj, że będziemy musieli od nowa to robić.
Ale mam save'a swojego. Wyload game mam save'a.
O, to dobrze.
Ale nie mogę do ciebie dołączyć.
No to do widzenia, do zobaczenia. Zachęcam, zasubskrybowali, no i pa.
I zalajkować.
A, a tam kontynu-, kontynuacja będzie kiedy indziej.
No bo no będzie, ale nie będzie. Po prostu będzie.
Ale będzie.